Pięć powodów, dla których nie warto dawać kolejnej szansy toksykowi. Pamiętaj, że osoba, którą pokochałeś całym sercem, tak naprawdę nie istnieje. Toksyk dał ci wszystko to, czego potrzebowałeś w danym momencie, aby zdobyć twoje zaufanie. Tak naprawdę postać, którą pokochałeś, nie istnieje. Toksyk często daje wiele słów bez pokrycia. Powie ci wszystko, co chcesz usłyszeć, ale nie do końca spełni obietnicę. Toksyk nigdy nie przeprasza i nawet jeśli stara się o twoje względy i jest miły chwilowo, to pamiętaj, że to tylko moment na przeczekanie, by dostać kolejną szansę i znowu cię zaatakować. Ważniejsze, pamiętaj, toksyk nigdy się nie zmienia. Pamiętaj, że wszystko, co robi toksyk, robi tylko po to, by dostać kolejną szansę. Gdy tylko ją dostanie, stopniowo znowu będzie przekraczał twoje granice, znowu będzie grał na twoich emocjach, znowu będzie cię krytykował i oczerniał i wpędzał w poczucie winy. Znowu będzie odbierał ci poczucie własnej wartości. Więc nie daj się nabrać. Odetnij się, zablokuj wszelkie kontakty i zacznij nowe życie. A jeśli potrzebujesz wsparcia, to zapraszam. Napisz do mnie, umów się na spotkanie i obserwuj po więcej.